Wodzu wita w kolejnym epickim przeglądzie z gry Astro Duel dwa. I dobra, zaczynamy. Naciśnij C. Dosyć nietypowe. Ojej, dobra, już... Ostatnio na Epiku jest strasznie dużo gier, które... Co tu się właśnie dzieje? What the fuck? Automatycznie wysyłają zaproszenie na Discorda tej gry. A nie, okej, bo A. No właśnie, z przyzwyczajenia już mówiłem, że pod W S D oczywiście się poruszamy, ale tak ostatnio na Epiku strasznie dużo gier, gdzie jednak to e, sterowanie jest typowo pod kontrolę już przygotowane. Dobra, anyway, zaczynamy od ściszenia sobie wszystkiego. Niech będzie szósteczka. Ym, dobra. Więc jak tutaj wygląda sterowanie? Z jednej strony najchętniej bym to od razu zmienił na W S D, z drugiej strony... Ach, dobra, pewnie i tak już jest to najlepiej przygotowane. Zwłaszcza, że tutaj parę rzeczy już jest pod tymi klawiszami. Dobra, mam nadzieję, że będzie jakiś samouczek. Nie chcę teraz tutaj spędzać zbyt wiele czasu. Coś jeszcze nas tutaj interesuje? Wydaje mi się, że nie. A więc będziemy mogli zaczynać. Dobra, mamy tutaj dwa podstawowe tryby. Tak, czyli w tym to koniecznie potrzebujemy pewnie jakiejś innej osoby. A w tym? Nie, okej, w jednym i drugim. To pewnie już po prostu rozgrywka będzie się nieco różniła. Ale dobra, niech będzie cokolwiek, może być bazowy. A dobra, możemy zawsze grać z botami. E, na początek weźmy po prostu jednego i na easy, żeby w ogóle zobaczyć, o co tutaj chodzi. No dobra, ale jakieś, nie wiem, samouczek? Dobra, niech będzie to.
Okej, jesteśmy. W jaki sposób możemy... Okej, kręcimy się, a jeszcze... Jak możemy lecieć do przodu? Zawracamy do opcji. E, albo i nie. Okej, nie, a po prostu że opcje musimy z tego wszystkiego wyjść. E, dobra, czyli jednak będziemy musieli dokładnie sobie przeczytać to sterowanie. No dobra, czyli pod tym się obracamy. Okej. Okay. E, wracamy szybko do tego, jak było. Czekaj, mamy... Z jednej strony są tam zasady na górze, z drugiej... E, nie, okej, to nie jest po prostu przeczytać, to tylko już nagłówek, żeby to wybrać. Nie wiem, no sobie o co chodzi. Dobra, X-a nie dotykamy. Dobra, X atakujemy, C dash. E, chwila, chciałem mówić, że S K, ale raczej dwójka, choć... Tak, dobra, dwójka item. Pod... E, zakładam, że jeżeli mamy i tak już strzałkę w górę, to to oznacza shifta. I pod S-ką coś specjalnego, cokolwiek by to miało nie być. Dosyć dziwne ułożenie. Ale dobra, zobaczymy, jak to się sprawdzi. A, ewentualnie Z. Wtedy to ma nieco więcej sensu. Prawdopodobnie tak.
Warm up.
Dokładnie, najpierw rozgrzeweczka, żebyśmy w ogóle zobaczyli, o co tutaj chodzi. Dobra, przeładuj sobie, a my przy okazji możemy potestować też inne rzeczy. Dobra, dash faktycznie działa, możemy się nawet przebijać. E, podniesiesz to? Chwila, chwila. Nie tak szybko, my mieliśmy, chcieliśmy jeszcze tam dosyć
Ready. Astro Duel.
wiele rzeczy sprawdzić. Um, I co się stało? Gdzie jest teraz nasz statek? Okej, się regeneruje. Tak, problem jest taki, że wzięliśmy sobie jakiś kompletnie mili model. Dobra, cztery rundy.
Ready. Fight.
Okej, to była tylko rozgrzewka, oczywiście to możesz podnieść się jednak, czy nie? Dem to ma być łatwy bot. Znaczy, no oczywiście pierwsza gra, ale nie wiem, wrzuciliby coś kompletnie tutorialowego.
Ready. Fight.
Okej, weźmy, wyjdźmy i może zmieńmy model tego statku, bo jakby bardzo słabo się sprawdza.
Ready. Fight.
O!
Ready. Fight.
Nie, dobra, nieważne, po prostu cały czas naciskałem C do daszowania, zamiast po prostu X na strzelanie.
Game.
Hmm. Dobra, teraz mniej więcej już wiemy co i jak o co chodzi. Jeszcze raz. Powinno być lepiej.
Bot wins.
Teraz zmieńmy sobie to. Znaczy, pilot niech będzie, bo w sumie nie wiem, jakie to póki co ma niby. Czym się różni? Dobra. E, tak, pięć killi, nie zabijcie się nawzajem. Okej, start. A, okej, tu możemy się między mapami przenosić. Dlatego tak dziwnie wyglądało, dobra. Weź tego. Tak, i tym razem dokładnie się przyjrzyjmy, jakie tutaj mamy umiejętności.
Warm up.
Okej, z pewnością pod shiftem możemy faktycznie celować. Co prawda na klawiaturze się to sprawdza <laughs> fatalnie, ale mamy taką możliwość. Ta, ten to ma naprawdę dużo strzałów. Okej, daszowanie jakoś tam działa, co jest pod tym specjalnym? Nie wiem, czy to była kwestia tego, co właśnie podnieśliśmy, że po prostu tak wygląda nasz specjalny atak. Ile zajmuje specjalnemu czas, żeby się odładował? Nie wiem, całkiem długo. Dobra, coś jeszcze mieliśmy sprawdzić? E, chyba możemy spróbować jeszcze raz.
Ready. Astro Duel.
Wiem, to celowanie naprawdę jest ciężkie na tym.
Ready. Fight.
Ready. Fight.
Aha, nawet nie zdążyliśmy użyć tego skilla.
Ready. Fight.
No, w końcu, po raz pierwszy.
Ready. Fight. Ready. Fight.
Chodź tu. Ani mi się waż. Serio. Dobra, bie- leć. No dobra, idzie coraz lepiej, tylko ciągle jest ten stanowczy problem, że na klawiaturze to są dosłownie już maksymalna precyzja to jest chyba kąt czterdzieści pięć stopni, podczas kiedy bot to się swobodnie obraca tak, jakby grał na padzie.
Ready. Fight. Game. Bot wins.
No dobra, jeszcze jedna rundka, rematch. Nie poddamy się tak łatwo. Weźmy sobie może nową mapę. Zobaczmy, jak tutaj to będzie wyglądało. No, zmienia tego teraz.
Warm up.
No, tutaj nie zaczynamy w statku. Jak możemy tutaj skakać? Teoretycznie pod zetką robimy jak salta, aczkolwiek nie wystarczy to, żeby tam skoczyć. O, dobra. Pod C możemy po prostu dashować w górę. A, czyli tutaj będzie taka sekcja pół na pół. No dobra.
Ready. Astro Duel.
Co? Aha, okej, to było niespodziewane. Czyli tam już z statku wychodzimy. Dobrze wiedzieć.
Ready. Fight.
Ready. Fight.
No dobra, tak mamy nieco większe szanse, ponieważ no tutaj nie ma zbyt dużych benefitów polegających z precyzyjnego celowania.
Ready. Fight.
Tak, faktycznie, tutaj to możemy nawet faktycznie z nim wygrać.
Ready. Fight.
Albo i nie.
Ready. Fight.
Halo? Spamowaliśmy X-em? No tak słabo strzela ten shotgun.
Fight.
E, nie, nie, my od razu do środka poprosimy. Nie.
Game.
Nie dał nam czas wlecieć. Raz jeszcze, ponownie na tej mapie.
Bot wins.
Tutaj mamy chociaż jakiekolwiek szanse. Teraz spróbuj kolejnego, jakim jeszcze nie graliśmy. A no to wszystkie jest początkowych. No najlepiej chyba się tym grało.
Ready. Astro Duel.
Okej.
Ready. Fight. Ready. Fight. Ready. Fight.
Ready.
O, dobra, to już powinno pójść lepiej. Albo i nie. Minimalnie nas wyprzedził.
Ready.
Na druga szansa. Dobrze. Proszę znowu tą samą mapę.
Ready.
E, nie ma tak dobrze. A może jest? Aha, jak z tego wypadamy, to nie zmieniamy się od razu w statek?
Game.
No tak słabo trochę.
Bot wins.
Dobra, ostatnia już runda, bo mu tak łatwo nie odpuszczę i będziemy kończyli przegląd. Eee, w porządku, niech będzie ponownie ten.
Ready. Astro Duel.
Czy wystarczy w nich po prostu wlecieć, jak już się nie ma statku? No najwyraźniej.
Ready. Fight.
Okej, czyli miał tarczę. Właśnie się dziwiłem, jakim cudem wygrał, jako iż pierwsi go uderzyliśmy.
Ready. Fight.
Gonimy cię, bocie.
Ready. Fight.
Ten manewr się nie udał.
Ready. Fight. Ready. Fight. Ready. Fight.
No chodź.
Game.
No dobra, cóż, niestety nie udało nam się wygrać ani jednej. E, przegląd już będziemy kończyli.
Bot wins.
Więc standardowo jeszcze szybkie podsumowanie. Dobra, niech to mi już zniknie. Super. Nie, właśnie, super, super, że nam teraz o tym mówią. Jakby, dobra, jasne, że takie mini podpowiedzi przy ekranach ładowania tylko to są dosyć nie jakieś tam drobne podpowiedzi, a ważne mechaniki. Więc tak, podsumowując, z pewnością brakuje mi tutaj tutoriala i nigdy, ale to przenigdy, nie grajcie w tą grę na klawiaturze. Ja wiem, że jest masa gier, gdzie po prostu na padach gra się lepiej niż na klawiaturze, ale tutaj po prostu na klawiaturze się w to grać nie da. W momencie, w grze, której musimy mieć dokładną precyzję celowania, nasza najwyższa dokładność, którą jest różnica kątu czterdziestu pięciu stopni, to jest po prostu nic. Tak się nie da, więc no cóż, niestety nie wiem jak z, ze względu na to zbytnio dokładnie tego ocenić, gdyż to na klawiaturze nie, z pewnością nie polecam. Kupcie pada albo po prostu w to nie grajcie. E, jeśli chodzi o mechaniki, no to wyglądało całkiem na prostą. E, oczywiście mówię nie o poziomie trudności, a o złożoności systemów. To samo z oprawą graficzną, ale jednak pewnie no w duecie, nawet nie tyle w duecie, co po prostu w multi z kilkoma innymi graczami, niekoniecznie botami, no to być może byłaby całkiem fajna, ale jak za- mówiłem, zaznaczam, nie na klawiaturze. Trzymajcie keyboarda z daleka od tej gry. No i dobra, jeśli chodzi o ten przegląd, no to już tyle. Dziękuję za uwagę i nara.